Dzień dobry, przed Wami rozkład dla osób spod znaku Strzelca na lipiec 2025 roku. Lecimy z koksem, osoby spod znaku Strzelca, lipiec 2025. O. Karta świata, czyli możliwe, że wyruszycie faktycznie w świat. No bo jednak świat, czyli wyjazd za granicę, może przyjechać ktoś z zagranicy, może być przemieszczanie się, w ogóle przestrzeń, zamykanie jednego etapu, otwieranie drugiego, patrzenie na wszystko bardzo szeroko. Czyli na przykład jeżeli pracujesz w jakiejś tam dziedzinie, to teraz będziesz patrzeć szerzej na to. Czyli na przykład korzystać z jeszcze innych umiejętności niż dotychczas. No. Trójka buław, no właśnie. Pustelnik, o masz. I dwójka mieczy. Wiesz co? Może być tak, że ty za kimś będziesz tęsknić. Bo ewidentnie tu się pokazuje osoba, której kogoś brakuje. Naprawdę. Bo trójka buław to jest też wypatrywanie kogoś, tęsknota, myślenie o kimś, nie? Ciekawe, co on tam robi, ciekawe, jak tam u niej. No i ten pustelnik, czyli będziecie mieć jakąś taką potrzebę wyizolowania się. I ta dwójka mieczy, ja to odbiorę, aha, no patrz. Dwójka kielichów pod tym jest. To jest karta mówiąca o tym, że singiel może się zakochać. Singiel, osoba, która jest w stałym związku, będzie tutaj gruchanie, będzie okazywanie uczuć i tak dalej. Ja to myślę w ten sposób. Na początku możecie mieć takie poczucie, że kogoś wam brakuje, będzie tęsknota, będzie obserwowanie kogoś i tak dalej. A jak to się mówi, im głębiej w las, tym bardziej się okaże, że łączy was niesamowite uczucie i pójdziecie w to jak w dym, bo normalnie to ta karta mówi o tym, że ktoś nie podejmuje decyzji, bo się boi, bo nie wie, nie orientuje się w sytuacji. A ja poczułem w ten sposób, że biorąc pod uwagę tutaj to wy, to też jest karta decydowania się na coś kompletnie w ciemno. I mam wrażenie, że wy tak zrobicie, że nie będziecie na nic patrzeć.
Ktoś ciebie zaprosił, jedziesz. Chcecie spędzić razem jakiś tam czas, wreszcie razem, nie? Jasne, że tak, nie ma problemu, słuchaj, nawet jeżeli nie mam pieniędzy, to se pożyczę, spotkamy się. Jeżeli chodzi o pracę, to może być w ten sposób nawet, że ty weźmiesz na siebie nawet pewne obowiązki ze względu na życzliwość wobec kogoś, wiesz? Licząc na to, że ten ktoś w przyszłości pewnie się jakoś tam zrewanżuje. No, ciekawe. Okej, to co będzie wyzwaniem dla strzelców w lipcu? Asmonet, zawarcie jakiejś umowy, dogadanie się z kimś na tle takim podstawowym, codziennym. Może to być kwestia wydania jakichś pieniędzy. Ciekawe, jak to się ma w ogóle do tego, co było przed chwilą w przełożeniu. No ten Asmonet, on jest dla ciebie wyzwaniem, czyli to nie jest coś łatwe, to nie jest coś proste i to jest coś, co może być trochę jakby wbrew tobie. Czyli może się okazać, że na kogoś, na coś trzeba będzie wydać jakieś pieniądze. No, na przykład na wspólny wyjazd. Nie planowaliście, a tu trzeba wydać. Jeżeli chodzi o pracę, może się okazać, że nagle ktoś tobie zaproponuje współpracę, zaproponuje zatrudnienie się w jego firmie i zaskoczenie, zdziwienie. Może być wyjazd za granicę na przykład do kogoś, kto jest tobie bliski, serduchu. Ja nie mówię, że to musi być zaraz kochanek, kochanka, nie? To może być ktoś z rodziny na przykład. Słuchaj, zaprosiła mnie siostra czy brat, nie? Brat mnie zaprosił, mam wyjazd. Tylko że kurczę, muszę tak z czapy w sumie pieniądze na to ogarnąć, bo przecież za coś ten bilet muszę kupić. No i, ale ty już się zdecydowałaś, zdecydowałeś. To po prostu już sam fakt zaproszenia, na przykład gadacie ze sobą przez, nie wiem, internet, telefon, powoduje, że tęsknisz za kimś i chcesz tego kogoś bezwarunkowo wreszcie spotkać, zobaczyć, nie? Co tobie pomoże lub przeszkodzi? Czwórka mieczy. Karta uzdrowienia sytuacji. Wiecie, bo może być tego typu historia, że na przykład sfera zdrowotna tutaj może mieć jakieś znaczenie. Może być też tak, że co tobie pomoże? Uzdrowienie jakiejś sytuacji. Może się z kimś poprztykałeś, czy poprztykałaś. Może być tak, że jesteś singlem. Wreszcie trafiasz na kogoś właściwego. No, tu są poważne rzeczy, że tak powiem, do naprostowania.
Jakkolwiek by to nie brzmiało, w każdym bądź razie wygląda na to, że strzelec ma tajną misję do wykonania. Co będzie podstawą miesiąca? Siódemka kielichów. Różne możliwości. Po prostu musisz zdać sobie sprawę, że nie wszystko będzie dla ciebie takie cacy. Bo ta karta mówi o tym, że są opcje dobre i są złe, ale są i też takie, które są lepsze i gorsze, nie? I ty masz tak naprawdę wybierać. No tych możliwości będziesz mieć, czyli na przykład będzie w ten sposób, że chcesz koniecznie odwiedzić kogoś za granicą, z rodziny, nie? Albo, no nie wiem, no inną pracę ogarnąć. Tu jest kwestia, żeby brać pod uwagę, że nie ma tylko jednego wariantu, jednej opcji. Pomyśl, jeżeli jedno jest niewykonalne albo jest ciężko, to może w jakiś inny sposób spróbuj. Okej, co odejdzie do przeszłości? As mieczy, no właśnie. As mieczy, czyli karta mówiąca na przykład o tym, że nie było między wami kontaktu. Albo w ten sposób, że odcinasz wreszcie to, co było wobec ciebie negatywne, no jakaś toksyczność, nie? Brak kontaktu, praca, w której tobie w ogóle, jak to się mówi, nie szło, nie idzie, nie leży. Jest jeszcze jedna rzecz. Strzelczyki mogą mieć po prostu szansę zrobić sobie zabieg, operację jakąś. I kwestia jest taka, żeby na przykład czy wyjechać za granicę w sprawie jakichś spraw zdrowotnych, czy zrobić sobie jakiś zabieg, operację, ale prywatnie. Czyli może być tak, właśnie i zobacz, tam była ta karta trójki buław i pustelnik i ta dwójka mieczy. Czyli może trafić się możliwość na przykład zrobienia zabiegu operacji prywatnie. Ale trzeba za nią zapłacić, dlatego jest wyzwanie. I kwestia jest taka, jaką opcję wybrać i wy będziecie mieć z tym dylemat, problem. No nie dziwne, to nie jest zabawne w żaden sposób. Po prostu musicie się zastanowić, co jest lepsze, a co gorsze. Okej, to w takim razie co w myślach, w planach? Król kielichów. No. Król kielichów, czyli jakiś mężczyzna, może być ze znaków wodnych, rak, skorpion, ryby. Może być to mężczyzna po prostu wrażliwy, uczuciowy, blondynek, szatyn, niebieskie, zielone oczka, bardzo empatyczny, uczuciowy. Wiecie, może być tak, że to jest na przykład twój partner, może być tak, że to jest twój przyjaciel, który ci oferuje pracę.
Może być tak, że to jest na przykład doktor, który stwierdza, że widzi pan, pani, bo tutaj trzeba czekać długo i tak dalej i musi pani sama podjąć decyzję, czy pan, no pustelnik, nie? A trójka buław, czekanie długo. Czyli musi pani, pan podjąć decyzję, czy chciałaby przyspieszyć temat, czy nie. No, coś takiego tu się gra. Okej, to w połowie miesiąca wisielec. To jest karta mówiąca o tym, że ty popatrzysz na coś z zupełnie innej perspektywy i nagle stwierdzisz, może być tak, że na początku nie było kontaktu z kimś. I stwierdzasz, dobra, ja chcę odwiedzić siostrę czy brata. Albo przyjedź do mnie, ja tam najwyżej se jakoś tam ogarnę, żeby urlop se załatwić. Jeżeli chodzi o te medyczne sprawy, też może tak być, że ty zmienisz postrzeganie całej sytuacji. Że z jednej strony stwierdzisz, dobra, wolę na NFZ, bo przynajmniej bezpłatnie czekać i tak dalej. A później tobie przyjdzie do głowy, że tak, jak ja w kolejce w markecie wytrzymać nie mogę, a tu będę z tym czekać. No i właśnie, nie? Okej, to strzelec jako osoba. Tak, dziewiątka monet. Będziesz się zastanawiać nad tym, co dla ciebie jako strzelca, jako osoby, będzie najbardziej korzystne kapitałowo, co ciekawe. Z drugiej strony, jeżeli to mają być kwestie uczuciowe, to ty się zaczniesz stroić, chodzić do fryzjera, dbać o siebie, inwestować w siebie po prostu. Dlatego wyzwaniem jest ten as monet chociażby. Jeżeli chodzi o sprawy medyczne, to też dojdziesz do wniosku, że może warto by było pewne rzeczy jednak dofinansować, byleby no, sobie ulżyć poniekąd, nie? Jak to zabrzmiało. Dobrze. Ulżyć sobie to tam w pewne miejsca ktoś chodzi zawsze. Otoczenie wobec strzelców. Giermek kielichów. Giermek kielichów jest to jakaś szansa. Otoczenie daje ci jakąś szansę, jakąś możliwość. I teraz pytanie, czy ty z tego skorzystasz? O. Nadzieje, obawy strzelczyków. Diabeł. <laughs> Mam wrażenie, że to będzie tak. Jeżeli chodzi o sprawy medyczne, to może być tak, że ty będziesz się obawiać na przykład, żeby się z tego nie zrobił nowotwór, żeby nie było z tego stanu zapalnego, żeby to nie poszło w negatywną stronę.
Jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, to może być tak, że ty się po prostu niesamowicie na to napalisz. I będziesz mieć nadzieję, że pokonasz wszelkie przeszkody, jakie tylko są możliwe, żeby tylko się udało, no nie? A jeżeli chodzi o sferę zawodową, to może być trochę lęk, strach. Wiesz, może być też tak, że na przykład masz lęk, strach przed pływaniem, lataniem. No jak człowiek się przemieszcza na dalsze odległości, no to już rowerem nie pojedzie, nie? Dobrze, to teraz koniec miesiąca. Yeah, kochankowie. Czyli wygląda na to, że z końcem miesiąca będzie jednak to spotkanie, będzie podjęta jakaś decyzja i będzie miło. Dobrze, dopytajmy. Dlaczego wyzwaniem dla strzelców w lipcu jest as monet? No bo jest arcykapłan, no właśnie. Czyli takie wykazanie się odpowiedzialnością. Z jednej strony będzie ciebie dręczyło, że finanse, że może trzeba będzie nagiąć tak zwaną zasadę budżetową, czy to prywatnie, czy to w firmie. Może być tak, że jak idziesz do jakiejś pracy, czy tam bierzesz jakieś zlecenie, też będzie zastanawianie się nad tym, jak to zrobić, jak to rozegrać, nie? Czwórka mieczy ma wam pomóc lub przeszkodzić. Dlaczego? Czwórka mieczy ma wam pomóc lub przeszkodzić. Ano dlatego, że jest królowa buław, czyli karta mówiąca o tym, że tu jest jakaś kobieta w tle. Królowa buław to jest, może być kochanka, nie mówię, że nie. Czyli może być tak, że na przykład ty masz ochotę wreszcie przestać być singielką, czujesz tą potrzebę fizyczności, no i kombinujesz, nie? Jeżeli chodzi o inne sprawy, to może być tak, że tutaj kobieta podejmie jakąś inicjatywę. Na przykład pani doktor to będzie i ona tobie powie, co należy zrobić, nie? Siódemka kielichów. Podstawą miesiąca czemu?
Ano temu, że jest czwórka kielichów. A czwórka kielichów to jest tak, że tobie już nie pasuje to, co masz, szukasz czegoś nowego. Tylko pamiętaj, że są zawsze opcje lepsze i gorsze. Jak na przykład jest kwestia prywatnego lekarza, prywatnych zabiegów i tak dalej, to pamiętaj, że jeden lekarz jest lepszy, drugi lekarz jest gorszy i trzeba wybrać odpowiedni. Tak samo z dojazdem, też trzeba będzie wybierać właściwie. Tak samo z pracą, może się okazać, że jest opcja lepsza, gorsza. No, także wy wiecie to, że chcecie iść w coś zupełnie nowego, macie dosyć tego tkwienia w tym punkcie, w którym jesteście. No ale teraz jest kwestia taka, żeby odpowiednio to poprowadzić, nie? As mieczy odchodzi do przeszłości. Dlaczego? Czyli na przykład nie ma między wami kontaktu. Na przykład podpisanie jakiejś umowy. Dlaczego jest tutaj podpisanie... Czemu jest as mieczy, a nie podpisanie jakiejś umowy? Księżyc. Wiesz, to może być też tak, że ty się możesz obawiać. Ty się będziesz bać wejścia w te szanse. No. Dlatego tam była ta dwójka mieczy, mówiąca o tym, że strzelec będzie się bał zaryzykować. Ja myślałem, że po prostu pójdziesz na rympał, bo dwójka kielichów pod tym, czyli ktoś tobie szczerze od serca coś deklaruje, ale może być tak, że scykorzysz. Czemu jest król kielichów w myślach, w planach? A temu, że jest dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy, karta depresji, przybicia psychicznego. Wiesz, to może być tak, że na przykład chciałbyś wreszcie odwiedzić jakieś nowe miejsce. No chciałoby się, ale kwestia jest taka, że na przykład jest jakaś niepewna sytuacja. Czy to finansowa? Jeśli chodzi o zabieg, tak samo. Może być na przykład coś, co powoduje, że no masz w sobie ten dyskomfort, nie? Ale kwestia jest taka, że na przykład ktoś tobie powie, no ale dobra, no prywatnie to trzeba czekać i 2 lata, a to musisz zapłacić, no to decyduj, nie? I możesz się po prostu bać płacić, dlatego że stwierdzisz, a może jak zapłacę, to potem i nie będę mieć pieniędzy i jeszcze mi krzywdę zrobi. O? Czemu jest wisielec? Czyli nagle coś się tobie odmieni i zaczniesz postrzegać sytuację zupełnie inaczej. Dlaczego jest wisielec w połowie miesiąca? Umiarkowanie. No, ja bym powiedział tak, że przez połowę miesiąca ty będziesz tkwić w sytuacji, w której nie chcesz zmian. Ale potem dopiero ciebie, powiedzmy, że olśni i stwierdzisz, okej, zaczynam coś działać, nie?
Tylko tak jak powiedziałem, może to być tak, że na przykład boisz się pływać statkiem, a masz zaproszenie, no powiedzmy, no nie wiem, do Szwecji, nie? Że promem popłyniecie. No i tutaj jest dobrze, tylko jak ja się tam mam dostać? Ja się boję i w ogóle. To tu jest powiedziane, no to najwyżej znajdź sobie jakąś inną opcję. Albo boisz się latać, a promem nie, no to wtedy promem, a nie latanie. Coś za coś, po prostu jakąś inną opcję sobie wybierz. Dlatego wisielec, nagle dostrzegasz inną możliwość. Dobrze, w takim razie dziewiątka monet, ty jako osoba. Oj, tu strzelczyk to będzie kombinował. No, czwórka buław. Rodzinka. Może być tak, że chcesz odwiedzić kogoś z rodziny i trzeba wydać pieniądze. Może być tak, że masz jakiś zabieg i no nie wiem, no co to może być. Dentysta, może jakaś operacja plastyczna, może być jakiś zabieg typu usunięcie czegoś, co tworzy w tobie dyskomfort wyglądowy. No i tutaj jest kwestia taka, że ty jako osoba oczywiście, że będziesz dążyć do tak zwanej strefy komfortu, nie? Otoczenie daje tobie jakąś szansę, jakąś możliwość, czyli giermek kielichów. No bo jest giermek mieczy, a to jest karta obserwacji. Czyli ktoś może widzieć, że twój stan psychiczny jest bardzo nieciekawy. Oj, zobaczcie. Otoczenie. Ktoś z otoczenia widzi, jak bardzo przygasasz. I albo ciebie zaprasza, albo daje tobie jakąś możliwość. No, czy to zawodową, czy medyczną, czy jako przyjaciele. Chodź, skoczymy sobie na ryby, zapłacimy najwyżej tam za te kilka karpi, czy jak to tam pływa, cokolwiek. Piranie, wiem. No w każdym razie tutaj otoczenie będzie widzieć, że z tobą się naprawdę coś dzieje i no i tu trzeba będzie po prostu podjąć jakieś działania. Ale jest diabeł na pozycji nadzieje, obawy. Dlaczego diabeł? Czemu diabelec? No bo jest szóstka mieczy. Czyli, tak jak powiedziałem, jeżeli to jest przemieszczenie się gdzieś dalej, może być tak, że ty się będziesz bać tej podróży.
No to ktoś może powiedzieć, to ja przyjadę do ciebie. Wisielec. A, i to by była dobra opcja, słuchaj. To i już się w tobie zmienia energetyka na tą sympatyczniejszą. Jeżeli jest na przykład tak, że medycznie jakiś tam zabieg, trzeba czekać i czekać, otoczenie widzi, że jest dla ciebie to problem i proponuje rozwiązanie choćby prywatne. Dlaczego ja się tak upieram przy tym prywatnym? No bo jednak jest as monet, nie? Czyli karta mówiąca o tym, że tutaj jakieś kwestie finansowe będą grały rolę. A w sferze zawodowej, no też może tak być, że na przykład trzeba będzie wyjść z jakichś tam sytuacji, problemów, no ale możesz się na przykład bać, czy sobie poradzisz. Karta kochanków na koniec miesiąca. Dlaczego? Bo jest trójka kielichów. Oj, jak się będziecie cieszyć. Jak to będzie ściskanie się, zadowolenie i w ogóle. Wszystko pójdzie jak najlepiej. Widać, że już wam się zmienia, buźka się cieszy. No, także wiecie. Tak jak tutaj, podstawą jest po prostu zastanowienie się nad różnymi możliwościami. To nie jest tak, że jeżeli jednej opcji nie ma, to już nie ma innych wcale. Dziękuję.